Dlaczego Matka Boża w dziewiętnastym i dwudziestym wieku się tyle razy objawia w Europie? Jest bardzo ciekawe pytanie. Proszę zobaczyć, że po rewolucji francuskiej, która wybuchła w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, mamy jeszcze lat wcześniej, ja to nazywam krzyk nieba nad Europą, która zaczyna dryfować w kierunku rewolucji seksualnej. Od trzysta trzynastego roku do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Europie nie mamy rozwodów i związków cywilnych. Małżeństwo ma charakter stabilny, nierozerwalny, sakralny. To była siła Europy, siła tego kontynentu. Chociaż było różnie, ale proszę zobaczyć,
Jeszcze raz.
Marcin Luter zmienia nam paradygmat małżeństwa. Bo jaki jest dzisiaj paradygmat małżeństwa katolicki? Że są dwa cele małżeństwa. Pierwszy, własna miłość małżonków, tak? No musi się zakochać. No jak się nie zakochasz, no to cunabudę twoje małżeństwo. Kiedyś był rajek, czyli przychodził, tam ktoś przy, przyprowadził młodego chłopca i mówi, tu jest panna, panna. No i to tam, ale to inny trochę rzecz była. Proszę zobaczyć, pierwszy paradygmat, wzajemna miłość. Drugi, co?
Prokreacja. Prokreacja.
Zrodzenie i wychowanie potomstwa. I to jest to pierwsze przykazanie, które Pan Bóg daje człowiekowi. Czyńcie sobie ziemię poddaną, rozmnażajcie się, tak?
Tak.
I to jest takie jasne jak... Marcin Luter zmienia to. Mówi, że małżeństwo to umowa społeczna między mężczyzną a kobietą. Jak im się znudzi, to mogą się rozejść, a jak się nie znudzi, to mogą być. Małżeństwo już nie jest stabilne, nie ma charakteru sakralnego. On tego nie powiedział, że mogą być rozwody. On to nazywa umowa społeczna. Ale przychodzi i na bazie nauki Marcina Lutra rewolucja francuska wprowadza nam rozwody i związki cywilne w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku dla Francji. Później się to rozlewa na Europę. W Polsce Napoleon nam to przynosi, ale to nie zafunkcjonowało w tysiąc osiemset dziewiątym roku. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku komuniści nam to wprowadzają. Ale dzisiaj pojawia się kolejny problem, który nas dotyka, tak zwane śluby humanistyczne czy brytyjskie. Zmieniono paradygmat małżeństwa, a mianowicie Tylko miłość. Już dziecko przeszkadza, nie trzeba przyjmować. Proszę zobaczyć, nie, nie łączmy tego i nie mówmy, że to jest związek e, cywilny, bo to nie jest. Ślub humanistyczny to jest moja umowa z kimś, z partnerem, partnerką, krową, kurą, kimkolwiek. Miłość i tyle. I koniec na tym. Dzisiaj jeszcze to dalej poszło, jak się już zorientowałem, że dzisiaj już nie mieszkają ze sobą, już nawet nie chcą sobie tam niczego mówić, żyją osobno na telefon. Jaka jest przyszłość naszej cywilizacji? Żadna.
Ale tutaj papież Franciszek też się przyczynił, wydaje mi się, yy, że kazał błogosławić, tak, pary homoseksualne, więc tutaj jakby to nie tylko ze strony świeckiej to wychodzi, ale tu widzimy, że również z Watykanu.
No wiemy o tym, tak, tak, tak. Dosłownie. To jest sodomiczne, nie?
A poza tym wydaje mi się, że też wypaczenie y, podstawowych wartości, jaką jest miłość, która jest zupełnie inaczej dzisiaj y, definiowana i odbierana jako miłość, jako co? Namiętność, jako pociąg, jako...
Mhm, tak, odchodzimy już tutaj od jakby tego głównego nurtu, żeby wrócić do Gietrzwałdu, bo też mm, tu proszę zobaczyć, Matka Boża, która się objawia, i to w Gietrzwałdzie tak pada pytanie, co będzie z dziewczętami, które się źle prowadzą?
Ja jeszcze
Będą ukarane. Czyli Maryja jakby pokazuje, że źródłem szczęścia człowieka jest tylko życie zgodne z prawem natury i z prawem Bożym. Nie ma innej drogi. Każda inna droga prowadzi nas na manowce. Ale tutaj, co panie powiedziały, jest to bardzo ważne, że też Kościół się pogubił. Proszę sobie wyobrazić, że w czasie Soboru Watykańskiego drugiego o mało co, o mało co, by nie zalegalizowano i nie wprowadzono do dokumentów zapisu o mm, pozwoleniu na środki antykoncepcyjne. Kiedy papież Pius, przepraszam, kiedy papież Paweł szósty wydał encyklikę Humanae Vitae w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym chyba siódmym roku, ósmym, tak? Ósmym roku, gro kardynałów i biskupów kontestowali tą encyklikę, wprowadzając w swoich diecezjach zgodę na środki antykoncepcyjne, na aborcję, na rozwody, na związki cywilne. Tu Belgia yy, i inne kraje, Niemcy, Szwajcaria. I proszę zobaczyć dzisiaj, co się stało z Kościołem, nie? To jest ten dramat, który nas dotknął. W Königstein oni się tam spotkali, wydali dokument kontestujący papieża Pawła szóstego.
Jeśli Kościół chce być Kościołem, musimy zachować Ewangelię, to co Chrystus nam przekazał, a obowiązkiem papieża jest strzeżenie depozytu wiary. Jeśli zdradzimy demo-, depozyt wiary, Kościół przestaje być Kościołem. Pójdziemy na manowce, staniemy się stowarzyszeniem, fundacją, czym tam się, nie wiem, staniemy. Zadaniem Kościoła jest strzeżenie depozytu wiary. Koniec, kropka. Były różne historie w dziejach, w historii Kościoła, dzieje bardzo różne, ale e, nigdy żaden papież nie zmieniał depozytu wiary. To, co pani powiedziała, nie? Dlatego to jest ogromnie groźne, bo to, że biskup zmieni, to biskup nie ma tam, on ma strzec administracyjnie swojej diecezji.
Nie ma takiego zasięgu. Nie ma takiego zasięgu.
Bo widzimy, kardynał Suenens co zrobił w Belgii. Dramat. I inni biskupi. Natomiast papież jest odpowiedzialny za cały Kościół. Tam pytanie w orędziu gietrzwałdzkim też pada. A co będzie z parafiami, które, które są opustoszałe? To był czas Kulturkampfu. Czy kapłani wrócą do opustoszałych kościołów? I Matka Boża odpowiada, tak, jeśli wierni będą się gorliwie modlić za Kościół. Wszystko antykościół czyni, żeby zniszczyć Kościół. To nie ulega wątpliwości. Tego jesteśmy świadomi od początku, kiedy masoneria przyszła. Mieliśmy w pierwszym tysiącleciu różne spory dogmatyczne. Dzisiaj próbuje się Kościół od środka rozsadzić. I dlatego jest tak ważne, żeby strzec depozytu wiary. Dzisiaj największy zamach, który się dokonuje, no to na młodzież i na dzieci. Bo wiadomo, że to pokolenie jest pokoleniem następnym. Pójdę dalej. Przed kilku laty belgijska partia Islam ogłosiła wprost, że w dwa tysiące trzydziestym roku Belgia będzie krajem islamskim z prawem szariatu.
Francja w pięćdziesiątym.
Szybciej. To nikt tak długo nie będzie czekał. Proszę zobaczyć, Belgia to są tylko cztery lata z kawałkiem. Szwecja, a Don Mino jak pójdzie, to, to pójdzie. To my nie mamy dzieci. Myśmy wy-, wyzbyli się dzieci. To, co nam Pan Bóg pobłogosławił w Gietrzwałdzie, gdybyśmy to zachowali, bylibyśmy dzisiaj potęgą świata, nie tylko Europy, świata. Bo tam, gdzie jest młody człowiek, tam jest przyszłość. Jeśli nie ma młodego człowieka, to nie ma przyszłości.
I tutaj Europa dzisiaj stoi na krawędzi niebytu i dlatego te objawienia Matki Bożej w La Salette, w Lourdes, w Gietrzwałdzie, w Fatimie, być może, że w Medjugorje jest krzykiem nieba nad Europą. Bo Matka Boża po każdym takim, po każdej idei, która została wprowadzana y, przez cywilizację śmierci, objawia się i upomina, pokazując piekło. Proszę zobaczyć, w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, kiedy w Fatimie się objawia, pokazuje piekło. A w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku już oficjalnie legalizuje się aborcję, ale już w Holandii i w krajach Beneluxu aborcja już jest od początku dwudziestego wieku prowadzona. Eutanazja, no to dzisiaj jest, nie? Ale ta eutanazja była, znaczy dzisiaj, no to tam wiemy w ilu krajach już dzisiaj. Dokąd człowiek doszedł? Do samozagłady na własne życzenie. Ten krzyk nieba nad Europą.